Gdy robiłem SBC o Masona Mounta Road to the Final, wszyscy się ze mnie śmiali. Gdy robiłem SBC o Wernera Showdown, wiele osób mówiło mi, że Kyle Walker ma już upgrade w kieszeni. No i co tam, mordeczki, słychać? Bo ja witam w moim nowiutkim, ulepszonym po raz kolejny i to tym razem bez mojej ingerencji, składzie Chelsea. Moi drodzy, Mason Mount, oczywiście zwycięzca Ligi Mistrzów. Wierzę, że jeszcze mu zmienią zdjęcie, tak jak to miało miejsce w FIFA 19, gdzie Marcos Alonso na swojej karcie Road to the Final miał zdjęcie z Pucharem Ligi Europy, gdzie bodajże Wijnaldum z Liverpoolu miał zdjęcie z Pucharem Ligi Mistrzów i tak dalej, i tak dalej. Ale do tego dochodzi oczywiście Timo Werner oceniony na 93, który mi swoimi statystykami i charakterystyką gry sylwetką mam wrażenie, że przypomina mi bardzo mocno Samuela Eto'o. Nie udało mi się, moi drodzy, trafić Masona Mounta w wersji Team of the Season. Ani za player picki, ani za tego Golda 1, za Division Rivals nigdy, mimo iż starałem się naprawdę bardzo, ale na całe szczęście Chelsea dała radę i dowiozła i Mason Mount, ten mój Road to the Final, ma ocenę 90. I tak mam świadomość, że ma i tak gorsze statystyki niż ten Tots, ale mam to w dupie. Ta karta jest tak unikatowa, że to jest coś niesamowitego. Jaram się naprawdę jak Londyn w 66, bo wygląda to zajebiście. Nie mogę się doczekać informacji, czy dodadzą dzisiaj wieczorem jakieś SBC o Man of the Matcha finału Ligi Mistrzów, jak to też mają w zwyczaju. W zeszłym roku, dokładnie we wtorek po finale Ligi Mistrzów, dostał swoją super kartę Thiago Alcantara. Może teraz taką kartę dostanie N'Golo Kante. A wszyscy dobrze wiemy, że taki N'Golo Kante by mi się przydał w jakiejś ulepszonej wersji. Z drugiej strony sobie myślę, no Jezus Maria, biedny Essien, odkładam to zrobienie tego Essiena po raz 458. Ale spokojnie, bo na wykonanie Essiena mamy jeszcze 12 dni, więc raczej powinniśmy zdążyć. Teraz w czwartek będą nagrody. Może uda mi się skończyć Icon Swapy, więc otworzę też paczki za Icon Swapy. No i raczej Essien powinien wlecieć. No chyba że faktycznie Kante dostanie jakąś kartę specjalną, to wtedy nie wiem, będę musiał nerkę sprzedać. Finał Ligi Mistrzów owszem się skończył, ale to nie oznacza, że nie możemy wykonać sobie tego SBC w przerwie meczu. Znając życie, powinno nawiązywać do Kaja Havertza, ale mamy tutaj po prostu dwóch piłkarzy z Anglii. Wykonajmy sobie to SBC i otworzymy paczuszkę. Tym bardziej, że trzeba wykorzystać brązowe karty. No i fantastycznie, SBC mamy wykonane, znając życie nie najtaniej jak się je dało zrobić i tak dalej, ale mniejsza z tym, moi drodzy, to jest kwestia tego po prostu, że wykonaliśmy to SBC, przerwa meczu UEFA Champions League i będziemy mieli paczuszkę do otwarcia. Ale zanim paczuszka, to zagrajmy sobie mecz. Ogółem rzecz biorąc, czwartkowe nagrody za FUT Champions będą totalnym grubasem, a to z tego względu, że przy pomocy Azy na moim koncie zawitał ponownie Gold 1. Ja tego Golda 1 nie byłem w stanie dobić, bo byłem niedysponowany po Lidze Mistrzów i po weekendzie. Wiecie, o co chodzi, zresztą mój głos cały czas wraca do normy, ale i tak uważam, że jest naprawdę przyzwoicie na to, Jak bardzo darłem ryj. W każdym razie z tego miejsca serdecznie dziękuję i przesyłam buziaki Aza. Ciekawy skład przeciwnika. Diego Armando Maradona. W pojedynku ze Ashleyem Cole'em oczywiście wypada blado i Ashley Cole spokojnie tę piłkę odprowadza. Desailly. Zagrywamy piłeczkę na skrzydło. Panie Marcos Alonso do środka, tutaj N'Golo, N'Golo Kante. No i jest nasz Timo Werner. Zobaczymy, czy faktycznie na statystykach wyglądasz jak ten Eto, czy w rzeczywistości też będziesz się tak zachowywał. Sami widzieliście jego statystyki. Grało się nim naprawdę, naprawdę nieźle. A teraz N'Golo Kante i jest Mason Mount. Mason Mount zabrał się z piłką. Mason, Mason, ale Roberto Carlos do samego końca. No jednak to jest klasa sama w sobie. W każdym razie, w tym momencie mogę wam raczej zapowiedzieć, że niezależnie od tego, jaki zawodnik dostanie tę kartę Man of the Match za finał Ligi Mistrzów, o ile dostanie ktokolwiek taką kartę, no to w każdym razie na pewno sobie tego zawodnika wykonam. Czy to będzie Mount, czy to będzie Havertz, czy to będzie Kante. Wydaje mi się, że raczej najbardziej prawdopodobny, przepraszam, jest Kante, chociaż z drugiej strony N'Golo już dostał kartę Man of the Match za Ligę Mistrzów. No nie wiem, nie wiem jak to rozwiążą elektronicy. Może Havertz dostanie jakąś mega dokokszoną, dopieszczoną kartę. Wtedy to ja już totalnie nie wiem, jak ja pomieszczę tych wszystkich zawodników w tym składzie. O nie, tu będzie gol! To jest gol, lobem, oczywiście, standardowo. Nienawidzę tych lobów. Nienawidzę tych lobów, a one tak czy siak są teraz dużo, dużo lepiej zupgrade'owane, bo to, co się działo z tymi lobami na początku FIFA 21, Jezus Maria, nie przypominajcie, to była jakaś po prostu katorga. Próbuję to zaasekurować Rudigerem, ale no wyszło tak 2 na 10. Diego Armando Maradona to będzie na przedpole, ale ja zrobiłem tutaj dużo wolnego miejsca, ale Reece James. No nie, ale jednak tak, broni Desailly, rewelacja, fantastyczna sprawa. I Mason. I robimy to. Marcos Alonso jest w sumie z drugiej strony, to był przecież Ashley Cole, co ja powiedziałem, no mniejsza z tym. Mason, znowu zagranie piłki do środka i znowu ładne odegranie z Drogbą. I Mason znowu do Drogby, Drogba, obróć się z tą piłką, Drogba! No niestety, po pierwszych 45 minutach wygląda to średnio, przegrywamy 1-0, mimo iż paradoksalnie oddaliśmy więcej tych strzałów celnych, ale wydaje mi się, że jednak najbardziej klarowną sytuację mimo wszystko miał nasz rywal. Essien wypuszczony przez Didiera Drogba i teraz Essien jest już w polu karnym. Essien! Kurde, myślałem, że Bizon to zawinie. Timo Werner, piękna piłka do Didiera Drogby i Didier Drogba jest już w polu karnym. Drogba! I mamy brameczkę! Didier jak się gdzieś urwie, to trzeba naprawdę skubańca pilnować. Strzał z dupy, akcja z dupy, bramka z dupy, ale Drogba nie z dupy, tylko król Drogba. Prawdziwy król, wszyscy dobrze wiecie, kto jest prawdziwym królem i Didier po raz kolejny udowadnia, że on to ma. Chociaż strzał był bardzo koślawy, ale na całe szczęście pokonaliśmy Van der Sara. Marcos Alonso showdown, tam biega z tyłu Rudiger showdown, tu jest Timo Werner showdown i Werner showdown się zamieszał, ale cały czas mamy piłkę i może Mason? No faul! Panie sędzio, no właśnie, oczywiście, że faul. Był Mount zatrzymywany, to wszyscy widzieli. Wszyscy to widzieli. Drogba, jak w finale z Bayernem. Drogba! No dobrze, w finale z Bayernem trochę więcej spokoju zachował, trochę bardziej było to technicznie niż siłowo, ale teraz, moi drodzy, zasłużenie wychodzimy na prowadzenie. Lautaro Martinez jest w naszym polu karnym, Desailly blokuje jeden strzał. Oj, o Boże!
O matko boska, co za bramka! Chłopie, dlaczego ty pominąłeś cieszynkę? Strzeliłeś gola roku! Z boiska schodzi strzelec dwóch bramek, czyli oczywiście Didier Drogba. W jego miejsce pojawi się Olivier Giroud, natomiast Masona Mounta zmieni Gianfranco Zola, więc zmieniamy w sumie 1 do 1, jeżeli chodzi... No przecież to jest spalony, gdzie ty, chłopie, podajesz? N'Golo Kante, zagranie piłki do Oliviera Giroud. Olivier Giroud jest już w polu karnym. Olivier! Ajajaj. I teraz się zaczynają kłopoty, bo ucieka mi tutaj Maradona. Rudiger, spróbujmy go skasować. O nie, niedobrze, ale teraz kłopoty, ale ja zepsułem, nie! Panie sędzio, no mniejże litość, przecież chłop we mnie wbiegł, jak ja już byłem po wślizgu. I gdzie ja mam widzieć, gdzie chłop patrzy tą głową, jak on ma takie afro? No dajcie no Jezu. Nie! Werner, zagranie piłki do Oliviera Giroud. Olivier! Przepiękna odpowiedź, przepiękne wejście smoka w wykonaniu Oliviera Giroud, moi drodzy. I asysta Wernera, ale Oli, on ma patent na bramki. Marcos Alonso to jest szansa na ostatnią bramkę, na bramkę zwycięską w 90. minucie. Marcos Alonso, piłka na przedpole, tu jest Timo Werner. Timo Werner, zablokowany jeszcze Essien, ale niecelnie, to może jeszcze Gianfranco Zola. Do Wernera, Timo, Timo, no proszę cię, Timo, proszę, musisz, Timo! Jak ty nie trafiłeś? <laughs> Kurwa, to jest niesamowite, że Werner marnuje dokładnie tak samo sytuację tutaj w Fifie, jak w rzeczywistości. Chłop mógł zostać bohaterem, chłop miał 100% sytuację, a walnął gdzieś po trybunach. No Drogba aż się za łeb łapie, myśli sobie, ja pierdolę, z kim ja gram. Przepiękny to był mecz, przepiękne to było zakończenie, nie zapomnę go nigdy. Wielka szkoda, że nie mogę zobaczyć powtórki z tamtej sytuacji Wernera, bo zobaczyłbym. Oj, zobaczyłbym. Skoro mecz się zakończył, czas w takim razie przejść do otwarcia tej paczki, które zrobiliśmy. Aha, ja myślałem, że to jest jakaś lepsza paczka, to jest złota paczka zawodników premium. Z drugiej strony 12 piłkarzy, 3 rzadkich, może jakoś się pozytywnie zaskoczymy? Okej, ja jestem pozytywnie zaskoczony, bo ekrany w takiej paczce to jest naprawdę spoko sprawa. Jak to jeszcze będzie jakiś Skriniar, 85 punktów overalla, to moi drodzy, to jest absolutnie idealna sprawa. Warto było, naprawdę było warto. Raczej te karty przydadzą mi się przy wykonywaniu SBC. A jakiego SBC? No o tym przekonamy się, mam nadzieję, już dzisiaj wieczorem, jeżeli się potwierdzi to, że dodadzą we wtorek tę kartę zawodnika Man of the Match za finał Ligi Mistrzów. No a jak nie, no to oczywiście Essien. Marcos Alonso jest w środku pola, cofnięcie piłki do Drogby, ten odegranie do Masona Mounta i Mason zagraj piłeczkę. O Jezus Maria, Mason! Gdzie ty podawałeś, królu złoty, najwspanialszy piłkarzu Chelsea na świecie? Gdzieś ty podawał? Werner, zagraj piłkę na dół i Marcos O Marcos. Spróbujmy dośrodkowania na króla Drogbę. Drogba! Ale mogę strzelić też Marcosem. To mogę spróbować przelobować Mountem. Raul, Raul, ale fantastycznie go zatrzymaliśmy. Chilwell zrobił robotę. Didier Drogba jest na skrzydle. Niekoniecznie on powinien być na tym skrzydle, ale zagrajmy piłkę do Masona. Mason. Potrzebujemy troszeczkę wsparcia partnerów w ataku i mamy Essiena, Essien do Wernera. Werner, zagranie do Marcosa Alonso. Marcos Alonso, zatrzymaj tę piłkę. Marcos Alonso, finezyjnie Marcos! Alonso! On to potrafi, on potrafi strzelić fantastycznie, mimo iż w sumie jego słabszą nogą, no to zrobił to naprawdę mistrzowsko. Mason, fantastyczna piłka do Wernera, to będzie dwa Werner, no nie, jak ty trafiłeś prosto, chłopie! My byliśmy już za Neuerem praktycznie, a ty i tak w niego trafiłeś. Jak? Naprawdę szacun, jeżeli kiedykolwiek w życiu powiem jakieś złe słowo na FIFA 21, na to jak się zachowują piłkarze, no to strzelcie mi w mordę. Elektronicy zrobili rzecz niemożliwą. Odwzorowali 1 do 1 Timo Wernera z tego sezonu w Chelsea. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego. No Werner, teraz albo nigdy. Werner, ja pierdol. I zaraz będzie tak, że chłop odda pierwszy strzał w tym meczu, który zakończy się oczywiście od razu bramką. Lucas Vazquez, wjeżdża w niego Marcel Desailly, no... Jezu, dobrze, że Czech nas ma w swojej opiece, bo bramka z tego by była cudowna. Taka wizytówka po prostu, jeżeli chodzi o jakieś wylewy w polu karnym. Ja pierdzielę, piłka się odbiła od Raula, znowu się odbiła, nie trafili w nią wszyscy, ale Desailly ją wybił. Werner, dobra piłka do Masona, Mason, teraz ty musisz udowodnić, Mason, no to lob... O Jezus Maria, ja jestem debilem, to nie Werner, to ja po prostu nie potrafię. Mount, zagraj na dół, tutaj jest Werner, Werner, ale masz idealną okazję, no kur... Poczekamy tam na Mounta, udało się, jest Mason, ale co z tego, jak tak czy siak tego nie wykorzystamy. Mason Mount, zagranie piłki w pole karne, tutaj jest Didier Drogba, Didier Drogba, oczywiście Tavernier zrobił szpagat w powietrzu, rozrywając jaja. Ja mam cierpliwości naprawdę dużo, ale w pewnym momencie ona się kończy. Panie Werner, pan musisz ustąpić miejsca Olivierowi. Nie ma innej opcji. Ale piła od Desailly'ego, czy Mount do tego dojdzie? Jest Mason przy piłce. Mason, zróbmy zwód. Mason, strzał, no Jezu, Manuel Neuer. O nie, szanowni państwo, mamy przejebane. Lucas Vazquez rozpędza się, jest przy nim Desailly, ale... Wycofanie tej piłki, Giroud, zagraj, fantastycznie, jest i Olivier Giroud, i Olivier, to będzie strzał Oliviera i Jezu! Zagranie na przedpole, tutaj jest Lucas Vazquez, Lucas Vazquez, podanie, to będzie, to, no nie mam co się dziwić, ja zmarnowałem 20 sytuacji na strzelenie bramki, to musiało w końcu się stać. Mason bardzo ładnie wywalczył i futbolówkę ma teraz Gianfranco Zola, Zola! Nie ma bramki. Lucas Vazquez, Reece James zapomniał, jak się biegnie. Lucas Vazquez, ostatnia akcja tego spotkania, Desailly broni. Strzał Trippiera z dupy, nawet nie wiem, jak można tak strzelić. Chilwell kontra Lautaro Martinez. O nie, Lautaro Martinez się jakimś cudem tutaj wyswobodził. O Jezu, Reece James, wybijamy tę piłkę. Czy będzie jeszcze kontra? Nie. Koniec tego spotkania. Jakim cudem to jest remis? Nie wiem. Dwa remisy, 1 3-3, teraz 1-1.
Ilość zmarnowanych sytuacji absolutnie ponad jakikolwiek stan, który jest w stanie objąć moja głowa. Trzeba jednak oddać Marcosowi Alonso, że faktycznie jak już ten strzał jeden wpadł, to był naprawdę, naprawdę ładny. Udało mu się pokonać Neuera, ale mam wrażenie, że Werner mógł wyjść z tego meczu z hat-trickiem. Problem jest taki, że niewiele lepiej zagrał Giroud i Drogba. Jakiś kryzys naszych napastników mamy. O nie! I właśnie w tym momencie spadłem do drugiej rangi, więc moi drodzy, nie będzie nagród za pierwszą rangę. Dramat totalny, ale z drugiej strony pocieszmy się tym, że dokładnie w tym momencie udało mi się wbić kolejny punkt w Rivalsach, tak więc mamy kolejnego Icon Swapa, zrobimy jeszcze te pozostałe dwa i będzie można otwierać kolejne paczki. Zastanawiam się tylko, czy otwierać je teraz, kiedy mamy do trafienia Totsy z Ligę, oprócz tego jeszcze Team of the Season reszty świata, Team of the Season MLS, czy zatrzymać je może na Totsy Ultimate. Dajcie mi znać w komentarzu, jak wy to widzicie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jak sami widzicie, naprawdę należy pochwalić elektroników za odwzorowanie Timo Wernera. Został zrobiony po prostu perfekcyjnie. Żegnam się z wami ja i mój zupgrade'owany skład Chelsea, który wygląda naprawdę cudownie i czekam do wieczora. Czy będzie SBC jakiegoś piłkarza The Blues, czy jednak trzeba będzie się w końcu zabrać za Essiena? O tym przekonamy się już wkrótce. Na razie i papa. Cześć!